Dzisiaj czas jest właśnie na ten film, kiedy to opowiem Wam troszeczkę o moim wypadzie do Monachium na Mistrzostwa Świata, gdzie udało mi się zdobyć trzecie miejsce. Jestem z tego powodu bardzo, ale to bardzo szczęśliwa. Wiem, że wiele, wiele osób z Was e, widziało e, prace wszystkie, które wrzucałam tam e, na Instagramie, na Facebooku i duża ilość z Was komentowała, że to ja powinnam zająć tam drugie miejsce, że nie rozumiecie i tak dalej, dlatego chcę Wam to wszystko wyjaśnić i chcę Wam się podzielić takimi moimi wrażeniami odnośnie całego wyjazdu i odnośnie tego wszystkiego, więc zostańcie ze mną. Będzie to filmik na pewno bardzo przegadany i taki bardzo na luzie, bo nie ma we mnie na pewno takich wielkich emocji, jak były podczas Mistrzostw Polski, gdzie tak naprawdę strasznie mi zależało na zdobyciu tego tytułu Mistrza Polski. Było to dla mnie tak cholernie ważne i, i zżerały mnie ambicje. Co do Mistrzostw Świata, odbyły się one w Monachium i jakby eliminacje, dla, ten filmik też będzie bardzo przydatny, myślę, dla osób, które planują wystartować w mistrzostwach, które odbędą się w marcu oczywiście, bo co roku w marcu odbywają się mistrzostwa na Beauty Forum. Wiele pytań się pojawiło, czy nie czuję się rozgoryczona, czy nie czuję żalu, że tylko trzecie miejsce. Nie, a już Wam opowiem dlaczego. W ogóle seria wydarzeń, która wydarzyła się e, jakby z moim wyjazdem i w związku z moim wyjazdem do Monachium, było takim niefortunnym pechem, że ja się zastanawiałam, czy w ogóle tam pojadę, dlatego że moja córcia, Oliwcia, jak wiecie, że jestem mamą, może niektórzy nie wiedzą, ale jestem mamą, mam pięcioletnią córkę i powiem Wam, że chorowała bity miesiąc, cały czas jakieś przeziębienia, jakieś zatoki, jakieś inne rzeczy. Ja już byłam wykończona, przynosiła to nowe e, zarazki do domu, przez to i ja i mąż byliśmy ciągle chorzy. Jak już skończyła się seria, to był w ogóle cały taki miesiąc. Jak skończyła się seria przeziębień, rozpoczął się rotawirus i to wykończyło nas totalnie. Najpierw cały tydzień ona była chora na rotawirusa, potem na sam tydzień przed wyjazdem ja zachorowałam na rotawirusa. Myślałam, że się wykończę. E, I w dodatku mój mąż, który towarzyszył mi w Monachium, zachorował w dniu wyjazdu. E, powiem Wam, że to było ponad moje siły wszystko, te choroby po prostu nas wykończyły. Ja się, broń Boże, nie tłumaczę e, z tego, że nie dałam rady i tak dalej, i tak dalej. Nie. Uważam, że poszło mi nawet bardzo dobrze, nawet lepiej, byłam bardziej zadowolona z mojej pracy e, podczas Mistrzostw Świata niż podczas Mistrzostw Polski. E, wyszło mi to dużo lepiej, być może dlatego, że wcześniej do Mistrzostw Polski byłam taka przygotowana, a teraz podeszłam do tego zadania naprawdę na luzie, przez te choroby, przez to wszystko. Miałam już takie coś, że a niech się dzieje wola nieba, naprawdę, zrobię to najlepiej jak potrafię, uda się to się uda, nie uda się to nie uda. Startowało dziesięć państw, z czego Polska też również e, miała tutaj e, swój spory udział, bo jak wiecie, Karolina Kaziętek, która jest e, wicemistrzem świata, I Ania Mucha, która została w zeszłym roku mistrzem świata, postawiły mi wysoko poprzeczkę. I powiedziałam sobie, kurczę, jakby to przegrać, no to trochę siara <laughs> będzie, ale naprawdę się postarałam. I teraz tak, wiele z Was nie rozumie, dlaczego sędziowie ocenili tak, a nie inaczej. Może przejdę najpierw do tego, jak przyjechałam do Monachium, a organizatorem jestem po prostu beznadziejnym e, w takie wyjazdy i w ogóle. E, hotel mieliśmy dopiero od piętnastej, a w Monachium byliśmy już o ósmej rano, więc po prostu spaliśmy e, w poczekalni tam na dole w holu, bo byliśmy wszyscy wykończeni, zmęczeni, bo wylot mieliśmy o godzinie szóstej rano. Więc na lotnisku, na odprawie musielibyśmy, musieliśmy być o czwartej trzydzieści. Tak więc od czwartej byliśmy na lotnisku, razem ja, Basia, moja modelka oraz mój mąż, który był totalnie chory, rozłożony. E, Basia na szczęście nie była chora, ja jakoś już byłam po chorobie, ale też jakby e, nie byłam w pełni sił. No i, no i tak to wygląda. <laughs> E, przyjeżdżamy do Monachium, jesteśmy wszyscy zmęczeni, wykończeni. Trochę się pokręciłyśmy z Basią po galeriach handlowych, miałyśmy sporo czasu tego dnia. No i wieczorem zaczęłam przygotowywać się e, jakby do, całej, do całego występu, spakowałam kufer, musiałam nadać bagaż, bo lecieliśmy samolotem. E, po czym mm, na drugi dzień z samego rana, o ósmej rano trzeba było już być e, w, na hali targowej. Hala targowa w Monachium jest tak ogromna, e, że masakra. Naprawdę ta tutaj Beauty Forum w Polsce to jest taka kropka w porównaniu z tym, co jest w Monachium. Tam jest naprawdę, są te targi wielkie, które odbywają się na czterech halach naraz e, i są różne mistrzostwa paznokci, są mistrzostwa body paintingu, jest tego masa. Jedyne, czego nie rozumiem, to tego, że w Monachium nie mogą wejść osoby, e, które są obce, czyli nie mają w związku z branżą, nie pracują w salonach kosmetycznych. Na te targi mogą wejść tylko i wyłącznie osoby w Monachium, które mają jakiś salon kosmetyczny, robią paznokcie, zajmują się typowo branżą urodową. I to na przykład u nas się różni, bo u nas może wleźć każdy i może wejść sobie, kupić bilet i uważam, że takie rozwiązanie jest lepsze niż ograniczanie ludziom wejścia. No ale być może mają swój jakiś w tym cel. Przybyliśmy na miejsce, przygotowaliśmy się, e, konkurencja była naprawdę spora. Powiem szczerze, że niektóre państwa naprawdę, mm, naprawdę pokazywały naprawdę poziom. I mowa tutaj jest właśnie o Rumunii, która zajęła pierwsze miejsce. Rumunia, e, Andrea, Pop Anka, bo tak się nazywa, przesympatyczna dziewczyna, przemiła dziewczyna, super laska naprawdę. E, no, nawet jest taki filmik, który Wam też wrzucę tutaj za chwileczkę, będzie się on pojawiać tutaj, kiedy ogłosili wyniki Andrei, to ja też już tak się po prostu zaprzyjaźniłyśmy przez te trzy <laughs> godziny z Andreą, że Andrea od razu do mnie podbiegła, rzuciła mi się na ręce yy, przytuliła mnie, będzie się on pojawiać tutaj, kiedy ogłosili wyniki Andrei, to ja też już tak się po prostu zaprzyjaźniłyśmy przez te trzy <laughs> godziny z Andreą, że Andrea od razu do mnie podbiegła, rzuciła mi się na ręce I przytuliła mnie na scenie i mówi, że to ty powinnaś wygrać. Ja mówię, nie, nie, nieprawda. Uważałam, że jej praca była naprawdę dobra, była bardzo klasyczna, ale była bardzo, bardzo dobra technicznie, wykonanie było po prostu mistrzowskie. Ona po prostu na to zasłużyła. Co do y, właśnie tego samego faktu, dlaczego zajęłam trzecie miejsce. Oceny na Mistrzostwach Świata są jawne i to jest przepiękne i uważam, że takie oceny również powinny być w Polsce, lub powinny być podnoszone punktacje, sędziowie nie powinni między sobą się konsultować co do swoich, powinno być wszystko zliczane w komputerze i te właśnie numeracje, tabele powinny być dawane nam. I ja taką numerację dostałam, ja taką tabelę również otrzymałam e, z numeracją i z punktacją i różnica pomiędzy mną a drugim miejscem było jednego punkta. Natomiast między mną a Andreą były trzy punkty. Tak więc sami widzicie, jak byłyśmy strasznie wyrównane, a sędziowie byli sami zdziwieni wynikiem tak naprawdę, bo oni ze sobą nie konsultowali tego, kto wygrywa, kto nie wygrywa. Ja naprawdę cieszę się z tego doświadczenia. Jeszcze chciałabym wspomnieć o poziomie oceny tego makijażu, bo to jest bardzo istotne. Poziom oceny mnie tak zszokował i o, byli tak dokładni, że prawie pół godziny, jak nie więcej, oceniali nasze makijaże. Podchodzili wielokrotnie, zaglądali wszędzie. Ja byłam w szoku, że przyłożono palce i sprawdzono, czy kontur z jednej i z drugiej strony był identyczny. Przyłożono, czy odległość tutaj tego oka do tego oka jest dobrze rozstawiona. Tutaj wszystko było praktycznie mierzone. A na sam koniec, jak poprosili Basię o otworzenie ust, to się zdziwiłam, czy kontur w środku jest idealnie rozłożony. Więc ja pomyślałam, oho, no to mam przerąbane. <laughs> Bo jednak to są nerwy, ręce się trzęsą i powiem Wam, że w Polsce skończyłam dużo wcześniej, szybciej swoją pracę. Na Mistrzostwach Świata się totalnie nie śpieszyłam. Chciałam wykonać bardzo dokładnie tą pracę i uznałam, że nie będę się śpieszyć. Natomiast bardzo wysoko notowana była czystość pracy, co oznacza, że nie masz fizycznego kontaktu z modelką, nie pracujesz na dłoniach, nie rozcierasz produktów, pędzel nie ma kontaktu fizycznego z Twoją ręką, ma tylko kosmetyk, strzepnięcie, ewentualne ostukanie i tylko twarz. I tak samo jest z podkładem. Podkład jest brany z tacki, a nie z ręki. Więc ym, na sam koniec powiem, o czym warto pomyśleć, jeśli zamierzasz startować w takich mistrzostwach. E, natomiast poziom tej oceny był bardzo profesjonalny, bardzo mi się podobał i urzekł moje serce, bo właśnie w ten sposób uważam, powinna być ocena. I tutaj Wam też dam na dole listę wszystkich sędziów, którzy mnie sędziowali i później po tym wszystkim można było porozmawiać jeszcze z sędziami i dowiedzieć się więcej na temat y, swojej pracy, pracy technicznej i oni byli tacy sympatyczni, oni potrafili wszystko powiedzieć, tak? I powiem Wam szczerze, że jedyny powód, dla którego ja mm, zajęłam to trzecie miejsce, tak naprawdę przegrałam w punktacji z Hiszpanią, bo nie przykleiłam sztucznych rzęs, tak. To jest moja karma. Nie dość, że mam sklep z rzęsami, to nie przykleiłam sztucznych rzęs. A dlaczego nie przykleiłam sztucznych rzęs? Już Wam teraz tłumaczę. W Polsce, w Polsce wymagano od nas, znaczy nie było to narzucone odgórnie, ani nie było nic napisane, ale taka, yy, taka była jakby cała idea konkursu, żeby wykonać makijaż lat osiemdziesiątych. Więc ja się przygotowałam do tematu lat osiemdziesiątych. Zainspirowałam się wieloma amerykańskimi e, wykonawcami muzycznymi, okładkami i tak dalej. I stworzyłam bardzo kolorowy makijaż, który mm, charakteryzował się tym, że on był na większości twarzy u Basi. On znajdował się tutaj na twarzy, znajdował się... Ja dla Was nawet chcę wykonać ten makijaż na dniach, jak mi wszystko zdrowie da, to ja będę dla Was nagrywać teraz więcej filmów. E, Znajdował się on nie dość, że na policzku, to był jeszcze ulokowany na skroniach i był bardzo w takim V charakterystycznym. Do tego był bardzo obszerny makijaż oka. Nie zastosowałam sztucznych rzęs, dlatego że stwierdziłam, bardzo dużo artykułów czytałam i wchodziłam jakby w całą ideę konkursu. W latach osiemdziesiątych nie było sztucznych rzęs, tylko najbogatsze magazyny stosowały sztuczne rzęsy, pióra albo różne, różnego rodzaju jakieś takie elementy artystyczne, natomiast jako takich samych sztucznych rzęs nie było, nie stosowano do, do makijażu. Poza tym uznałam, że skoro mój makijaż jest na tyle bogaty, to zrównoważę go i nie zastosuję sztucznych rzęs. Jak widać, był to błąd. E, I dodatkowo yy, mój makijaż, właśnie dlaczego mój makijaż został potraktowany w ten sposób? Oni uznali, że, ten że ta praca, bo ja rozmawiałam, była bardzo ciekawa. E, była dla nich totalnie inna od wszystkich prac, e, charakteryzowała się mega kolorem i była mega w temacie. Niemniej jednak usłyszałam, że nikt ode mnie nie oczekiwał tego, że ja wykonam makijaż lat osiemdziesiątych, tylko że ja się nimi zainspiruję. A sędziowie mieli mega klasyczne podejście. Jeśli makijaż dotyczy oka, to ma się on znajdować na oku. Jeśli makijaż dotyczy twarzy, to ma się znajdować na twarzy, policzek na policzku i tak dalej. A z racji tego, iż mój makijaż był tak obszerny, potraktowali go trochę jak body painting, czyli e, było tego za dużo dla nich, był y, on rozlokowany nie w miejscach strategicznych, w których powinien się znajdować i tylko i wyłącznie dlatego został mi odjęty ten punkt. Oraz te rzęsy, tak? Bo powinnam je zastosować, bo jakby makijaż dla nich był niekompletny bez rzęs. Chociaż ja uważam, że jak jeszcze bym tam rzęsy przykleiła, to byłaby już totalna masakra, bo przecież tego było tyle, że dla mnie na przykład to by było już za dużo, jeśli można powiedzieć u mnie, że za dużo, ale było za dużo. I totalnie nie żałuję. Ja jestem naprawdę zadowolona. Trzecie miejsce dla samouka. Dla samouka, ludzie, to jest naprawdę coś mega wielkiego.
Czy ja czuję się przegrana? Nie, nie czuję się przegrana. Czuję się naprawdę wygrana. Uważam, że te punktacje, to wszystko e, dały mi do zrozumienia, że jeszcze wiele jest pracy przede mną, że nie spoczywam na laurach, że cały czas zamierzam pracować bardzo ciężko nad swoim warsztatem, by był on jeszcze lepszy, by można było jeszcze więcej się czegoś nauczyć i bardzo, ale to bardzo e, motywuje mnie ta nagroda i uczy mnie czegoś nowego i wcale się nie poddaję, nie czuję się przegrana, że dostałam trzecie miejsce, czuję się mega wygrana. Fajnie by było pewnie zdobyć e, srebro, fajnie by było zdobyć pierwsze miejsce, naprawdę, ale nie czuję się przegrana, że zdobyłam trzecie miejsce. Dla mnie liczyło się wewnętrznie to, że jako samouk, pierwszy samouk w Polsce, zdobyłam trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata. Dla mnie to jest po prostu bardzo wiele. To dla mnie znaczy tyle, że nie, nie jesteście w stanie nawet chyba tego zrozumieć tak naprawdę, co ja czuję, bo jestem z siebie cholernie dumna, bo przeszłam tak długą drogę od tego, żeby od pierwszych Mistrzostw Polski, w których wzięłam udział, wzięłam sobie za mocne postanowienie, że będę walczyć z systemem, ale swoją ciężką pracą, a nie buzią. Nie będę szczekać na prawo i na lewo, że system jest zły, że to przegrałam tylko dlatego, że system jest zły. Nie, po prostu zakasałam rękawy, wzięłam się do roboty i zaczęłam bardzo ciężko walczyć o to, żeby mieć tytuł, żeby, żeby pokazać yy, innym profesjonalistom, że można ciężko pracować i można samodzielnie pracować nad szlifowaniem swojego własnego talentu. I, I nie poddawać się i bardzo ciężko walczyć. I mam nadzieję, że moje działania i moja długa trzyletnia droga prawie do, do tytułów, do mistrzostw i zdobyciu tych wszystkich moich pucharków e, kogoś zainspiruje, kogoś zmotywuje i dążę do tego, by mieć swój udział w Mistrzostwach Polski jako juror. Bardzo bym chciała, bardzo bym chciała walczyć o to, by był uczciwy osąd, by te noty były właśnie, bardzo mi się to podoba. Uważam, że Beauty Forum ma bardzo prestiżowe mistrzostwa. Chociaż sama nagroda w sobie i nagrody, które tam dostaliśmy, były bardzo skromne i tak naprawdę chodziło tam o samą fakt rywalizacji i to było czuć, że nie walczyliśmy o te nagrody, o te puchary, o to wszystko, tylko walczyliśmy o to, żeby być, mieć ten tytuł, żeby być najlepszym i to było zdrowe. Uważam, że to było też bardzo fajne. Każdy z nas ma inne odczucia na temat mistrzostw i dla mnie mistrzostwa były moim takim dążeniem do perfekcji. To był mój motor, który mnie napędzał. Chciałam wziąć udział w tych mistrzostwach, chciałam być jeszcze lepsza i chciałam pokazać chyba sobie najbardziej przed lustrem, że tak, stać mnie na to, ja to zrobię. I, i udało się. I tak naprawdę udowodniłam sobie naprawdę wiele. I teraz czas na spełnienie kolejnych marzeń. Trzeba już teraz odsunąć to marzenie, bo to marzenie się już spełniło. Są puchary, są jakieś tytuły, są inne rzeczy, a teraz czas na coś, o czym marzę i o czym walczę, czyli moja książka. I to jest coś, o czym nie mówiłam Wam dotychczas, ale mam nadzieję, że, że ziści się to, Że moje własne doświadczenie będę mogła włożyć między karty i pozostawić ślad po sobie dzięki tym książkom na przyszłość dla kogoś, by ktoś mógł wyciągnąć wnioski. I walczę teraz z tym, to cieszy mnie fakt, że spełniło się kolejne moje marzenie. E, to, że wydam swoje pudełko autorskie Biglossy. Gdzieś poniekąd zawsze miałam takie marzenie, jak przychodziły do mnie te pudełka na początku swojej kariery, że, że to pudełko kiedyś może tam będzie napisane Marta Barciak albo zmalowana. I jakoś tak uśmiechałam się serdecznie do tych marzeń i widzicie, warto jest marzyć, bo takie marzenia się spełniają. A tym bardziej, że ja nie odpuszczam i jestem bardzo uparta i nie dałam firmie <laughs> Biglossy, byłam wredna i nie dałam podjąć decyzji do końca, co ma być w środku, tylko walczyłam sama o produkty, które będą w środku i bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Kochani, zapraszam Was serdecznie na kolejne moje filmiki. Ja się nie poddaję, nie znikam. Nawet jeśli z powodu małej niedyspozycji nie pojawiam się tydzień czy dwa, nie przejmujcie się. Ja tu wrócę. Nie szkodzi, że już mam swoje lata. Ja tu będę wracać. <laughs> Będę walczyć i inspirować Was. Będę pokazywać moje wersje makijażu. Na pewno na dniach pojawi się również filmik z moją Madzią, z którą razem otworzyłyśmy Sminko i będziemy chciały Wam pokazać wszystkie modele rzęs, opowiedzieć Wam o nich, więc spodziewajcie się też tego filmiku. Kochani, dzisiaj Wam pięknie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Jeśli macie do mnie pytania odnośnie mistrzostw, osoby, które będą chciały startować, piszcie do mnie na priv, na Facebooku, jak również w komentarzach pod tym filmem. Postaram się odpowiedzieć jak najwięcej dla Was informacji, co robić, żeby startować. Postaram się Wam naprawdę na dniach odpowiedzieć na wszystkie pytania i komentarze. Nie bójcie się pytać. Kto pyta, nie błądzi. Trzymajcie się, hej!